Witam, witam. Ja pier... No i chłopie, miałem dobrą głowę, ale sobie przypomniałem, co wy wczoraj ze mną zrobiliście. Mentalnie. Na sam koniec streama. No może nie na sam koniec, na ostatnie mapy C S A. O jest. Rampa też jest ciśnie.
Maciek na kwadracie.
Rampa, rampa. Chyba ta gra jest rozpierdolona. Nie mogę.
Co tam narobiłeś? Co tam wierciłeś?
Nie pytaj.
Coś wierciłeś, słyszałem!
<laughs> Drill, wariacie, wiesz, ja robię ten drill.
A tobie się chyba po kolego, że na fleszce se wiercisz, coś słyszałem.
Drill, drill to był, wiesz? No ale witam wszystkich serdecznie, oczywiście z uśmiechem.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Ty, co to jest? To wygląda jak prost piosenka.
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. To hasło, które prowadzi mnie w życiu codziennym, jak i w sporcie. Gdybym mógł wybrać, to z pewnością
Dobra, powiem wam tak, oczywiście ja rozumiem wszystko, bo Patryk, Patryk, a w szczególności e, jego tata to jest naprawdę no nieodłączna część poznania rugby, ale po prostu jak ja wiem, co on gada na streamach, no nie, no dobra, no ale poczekaj, no chwila, k***a, no po prostu mi, mi to tak, to mi to tak miksuje w bani. Uwaga, no posłuchajmy, posłuchajmy pierwsze piętnaście sekund, zobaczmy.
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. To hasło, które prowadzi mnie w życiu codziennym, jak i w sporcie. Gdybym mógł wybrać, to z pewnością wybrałbym ciężką walkę, ponieważ e, nie lubię łatwych przeciwników
Dobra.
Ważna jego przeszłość, w dupie mam jego ex. Chciałabym mieć z nim dziecko, albo od razu pięć. Chciał...
Dobra, lećmy dalej.
i łatwych wyzwań w swoim życiu. Zawsze stawiam na to, żeby mierzyć wysoko, daleko i zachodzić jak najdalej. Hasło w imię zasad podoba mi się, ponieważ sam kieruję się zasadami w swoim życiu. Przede
Się marzy super bohater z taką energią.
Tego wieczoru wyrwij mnie z domu.
Nie ma peleryny, za to nowy dres od Lionu.
Do Zionu! Bądź moim.
Bądź moim superhero, bądź moim superhero.
wszystkim nigdy się nie cofaj, nie wystawiaj swoich przyjaciół i dbaj o swoją rodzinę.
Aha. <laughs> To, to powiedział. Multisat.
Sytuacja, kiedy jest kurewsko ciężka i musisz walczyć ze swoimi słabościami i największym bólem, udowadnia ci, że jesteś prawdziwym wojownikiem.
A właśnie, zobaczmy, czy, czy TikTok nie płonie.
Nie poddajesz się i co
B T K, mój ulubiony TikToker. Weź tą pałę Nitra. Złodzieja, co Kasprzyka opierdolił, oszukał go na milion dwieście złotych.
Zagrajmy, bo będziemy mieli trzy
O co chodzi z Nitra? Ja. B T K, proszę cię, daj mi spokój, bo ja już nie, ja nie wiem, czy ja dźwignę tą presję. Zaraz będę jak Don Kasjo presja, <laughs> bo to już kur... Musi tak gadać, żeby głośno nie było. No i to mi się podoba, lajkuję to. cztery H widzowie.
A słychać mnie?
No słychać cię, no ale to chłopie, to stare jest pięćset osób na streamie. To nie musisz się ten...
No to niestety, nie, niestety nie powiem.
No ale co, to powiedz tak szyfrem.
Dobra, szyfrem. Y, deal. Czemu jednak nie przedłużasz?
Czy jednak przedłużamy, czy nie?
A... No, p- bo mają wysłać ile jest z tego. Wiesz z czego.
Wiem, wiem, ale to też nie jest tak, że musisz to dokończyć wszystko w marcu.
Mega szyfr.
<laughs>
<laughs> Kurwa, że to jak za szyfrem to nikt nie wie, o co chodzi.
<laughs>
Słuchaj, no, yy, jak to się nazywa? No niech mi wyślą inaczej, no po prostu ja już jestem stary, ja już nie mam, ja już nie mam siły, <laughs> tak? Ja bardzo chętnie, robota, tylko inaczej, no żeby, żeby mi na, żebym nabrał siły, muszę dostać wyciąg yy, zestawienia afiliacyjne, no ile tam jest tego.
No ja wiem, robota, robota, no.
Jeżeli tam jest dobrze, no to, to mogę, muszę poczuć ogień, no.
Rozumiem, rozumiem. Musisz poczuć ogień. Kumam. To ci potem wyślę, jak zostaniemy.
Dobra, dobra, dzięki, dzięki.
Bye, bye.
Yo. Koniec Malty, a to akurat nie ten deal. To akurat nie ten deal, więc spokojnie. Dobra, co my oglądaliśmy? A, Bandurę Cartel. Dasz radę tyle codziennie? Chłopie, ja bym, on, on mówi o dealu, gdzie jest chyba sześć integracji trzyminutowych w miesiącu, to to jest po robota. <laughs> A ja tak. Oj, powiem wam, nie, no nie wiem, jeszcze się zastanawiam, czy to przedłużyć. Bo po prostu widzowie, ja was szanuję i jak mam coś robić, no ja po prostu nie chcę, żebyście wy się źle czuli i musieli pisać Z W. Znasz taką nutkę o kit eksportowe towarnie, a znasz coś takiego, to ci szybko pokażę, poczekaj. No dawaj, na siebie to widzieliście już, ale to jeszcze muszę nutkę zaprezentować.
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. To hasło, które prowadzi mnie w życiu codziennym, jak i w sporcie. Gdybym mógł wybrać, to z pewnością wybrałbym ciężką walkę, ponieważ e, nie lubię łatwych przeciwników
Nieważna jego przeszłość, w dupie mam jego ex. Chciałabym mieć z nim dziecko, albo od razu pięć.
I teraz patrz dalej.
i łatwych wyzwań w swoim życiu. Zawsze stawiam na to, żeby mierzyć wysoko, daleko i zachodzić jak najdalej. Hasło w imię zasad podoba mi się, ponieważ sam kieruję się zasadami w swoim życiu. Przede wszystkim nigdy
Się marzy super bohater z taką energią.
Tego wieczoru wyrwij mnie z domu.
Nie ma peleryny, za to nowy dres Ortalionu.
Bądź moim superhero!
Bądź moim super, bądź moim super hero, hero.
Hero!
się nie cofaj, nie wystawiaj swoich przyjaciół, nie wystawiaj swoich przyjaciół, nie wystawiaj swoich przyjaciół, nie wystawiaj swoich przyjaciół i dbaj o swoją rodzinę. Sytuacja, kiedy jest kurewsko ciężka i musisz walczyć ze swoimi słabościami i największym bólem, udowadnia ci, że jesteś prawdziwym wojownikiem.
Myślałem, że Grom to <laughs> poważna federacja. Zawiodłem się tym ambasadorem. Widać, że wszystko pod wyświetlenie P P W. Kto następny? Gracjan Rostocki? <laughs> O pierdolę, jakie, jakie chuje, nie? Już na jednego się wystawił. Esz? <laughs> Esz? A po co mu ta kosmetyczka na ramieniu? Tak teraz wyglądają faceci z zasadami? No.
Kto następny? I samo ich pompa? <laughs> A pierdolę. No community Gromdy jest mocne, nie? Kurwa mać, no widzicie, no wpuścili go do elity, no co mogę poradzić, kurwa.
Tell me where to go, what to do.
Jest taka strona? Znajdźcie tą stronę!
Tell me where to go, what to do.
C S sticker kropka com? Enter text to spell? Dragon Lore. Ale co to kurwa, co on tu wygeneruje? <laughs> No kurwa mega strona, ty. Ale mi nie chodzi kurwa <laughs> jakiś taką chujozę, tylko taki fajny. Wronek miał fajnego crafta. On ci słowa generuje z naklejek? Pierdolisz. To jest inspect kropka com. O, select skin. No i co? A jak kurwa ułożyć to? Custom stickers, o. Elo, elo, elo. O! Ej, ja czuję, że mam do tego talent, nie? Jak to jest ta z weedem, kurwa, naklejka? Jak się będzie naklejka z weedem nazywała? O, dobra, pato. Ja pierdolę, ja jestem najlepszym crafterem, kurwa, na świecie. No pa. <laughs> I co, kurwa? Tu masz fajne ten?
Land, this is God given. I flip pot, semi love on sight. That's the only love I like.
O kurwa, co to jest za Glock? Ej, dopierdolony Glock, ty! Jak ten Glock się nazywa? trzynaście złotych, ta, ładujemy Steama. Ładujemy szybko cztery stówki. Ej, ja będę kurwa od, ziomkiem od craftów, wiesz co chodzi? I ja dzisiaj będę grał na C S-ie, <laughs> Szeliga tak. Co to za Glock? A ja mówię, chłopie, mój craft. Jak ten Glock się nazywa, bracie? O, chłopie, nie powiem ci, bo zaraz każdy będzie miał taki. Ja powiem, że to jest nowy Glock za dziesięć ka, że mogę mu to selnąć. I to jak się nazywa? Ten yy, pająk. Dobra, to już git, dawaj następnego jakiegoś crafcika.
Motives, that fake love is so bogus. Those who promote it. On
Ja pierdolę, no i było tak dobrze już. I chuj, i się skończyło. Fire Serpent. Hole. O kurwa, ty, to jest fajne. Co to za naklejka? To chujowe, ale to fajne z tą lunetą. Nie no dobra, Glock rozjebał, już reszta to jest gówno, nie? Z całym szacunkiem. Grok, Glock rozkurwił. A gdzie moje naklejki, kurwa, co kupiłem? Ty! A gdzie tamte cztery, co kupiłem? Aha, no nie kupiłem ich. Jak one się nazywały? Jak one się nazywały? Stone Scales. Mm, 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 mm. Dobra, Ash. Dobra, jak to było? A jak on to tak idealnie zrobił, kurwa? Tak o? O, tak on to robił. Chyba. Jakoś tak, nie? No tak to na pewno nie. On to robił tak. Ko kurwa musi być na równi. A może on to tak zrobił? Ty, on chyba tak to robił. No, on miał akurat tak zrobione. Ta, tak miał. Pytanie, czy zrobić tak, czy tak? Jak lepiej? No kurwa, jak nie, jak mam ten film, kurwa, i on ma zrobione tak. Znaczy ogólnie i tak już wiem, jak to będzie. Trzeba poziomo, bo to dotąd nie dociągniemy. Może nawet kurwa byśmy... Albo dajemy tak, albo tak. Jak kurwa lepiej? Rób tak jak na filmie. No i chuj, kradnę mu. Potwierdź. Kurwa, źle to zrobiłem. Chyba. Trochę tą za nisko dałem. Aha. To takie gówno na górze jest. Bo jak je tak postakujemy, to będzie tu jeszcze jedna i tu i nie starczy. No musi być tak. Kurwa, ty, krawciarz. O, pierwsza jest zjebana. Kurwa! O, pierwsza jest za nisko, patrzcie to. To najwyżej tą wyjebiemy. No możemy kupić nową i zrobić równo z tą linią. Dobra, najwyżej tamtą zdrapiemy.
Ta, trzeba będzie równo z linią robić. Czy ja to wszystko krzywo mam? Pa, to wyżej, to niżej, kurwa mać. Ty, ale to miejsca nie starczy. No się będzie kurwa ten. Tu zabraknie. Tylko że on tak trzymał y, kciuka na tym, dlatego tak to wyglądało. Kurwa, u niego to jakoś wygląda gęsto w chuj. Ej, dobra, dokurwiony jest ten craft jak skurwysyn, nie? Dobrze jest. No i zobaczymy, jak on niby to zrobił. Bo on to jeszcze wjebał. A jak on zwiększa? Nie da się zwiększyć, nie? No dobra, ale ja w ogóle... Ja nie wiem, czy on to... Czy to się da tak zdrapać jak on, ale chuj. No dobra, i będziemy drapać. Zdrap. Kurwa, da się. Ja pierdolę, ty. O cię chuj, czekaj. Ty, ale u niego jakoś... Kurwa, ja nie wiem. O nie, no dobra, ty. Gówno w chuj. <laughs> Dobry Glock jak za pięćdziesiąt złotych. Dojebany Glock za tyle pieniędzy, szczerze mówiąc. Nie, no ile on kosztował? Zła mapa jest, kurwa. Trzeba na polskie mapy sprawdzić. No można pomyśleć nad wyjebaniem tego pająka, bo aż tak tego pająka nie widać. Pająk musi być, nie? On jest taki kurwa trzy D. Dobrze jest. Bo jak jeszcze jedną wjebiemy, to wejdzie na te kurwa dziurki, już będzie chujowo. Dobra, znajdźcie jeszcze jakiś dobry craft, co można zajebać. Nie, no fajnie wygląda, pa!
No to to był dobry craft. Trzeba znaleźć jeszcze jeden. Za bardzo do lewej ją dałeś? Którą? A no jo, bez kitu, to było trochę, troszeczkę dłuższe, teraz widzę, jak on ma. Kurwa, to trzeba wszystkie naklejki zdrapać. No nie, bo zobacz, on u niego przykrywa, on do tego momentu nie przykrywa aż. Czy przykrywa? Kurwa, przykrywa. To by było wtedy do końca. Tutaj było do końca. Robimy, robimy. I on ma, kurwa... On ma to tak zrobione. Kurwa, to nie może być błędu. Pierdolę od prawej zaczynać, właśnie od lewej muszę zacząć, tak jak on to ma. Dobrze będzie, dobrze będzie, się kurwa uspokójcie już. Tylko pytanie, czy nie niżej. Czy tak? Czy równo z tym? Dobra, dobrze będzie, patrz to, patrz to, patrz to. Mm.
Za ile gramy?
Kurwa, krzywo!
To krzywo, kurwa, to sobie wyprostuj.
No już nie mogę, bo nalepiłem.
No to, no kurwa, to żeś...
Jezu, i pająka przykryję.
No przechuj ty jesteś, oby merghani, ja pierdolę. Tobie dać kurwa naklejkę człowieku, to widzisz, to, to odpierdala.
Widziałeś, jaki se Shelly, Shelly materac Zagata meble za storkę ogarnął?
No i zobacz, tu są te naklejki, zjebane.
Ach, tak.
Zjebaliśmy to.
E, za ile gramy, merghani?
No jak ty...
No ja mogę już.
No to wołam H M A. Z W, sekunda.
To dawaj, trzepaku. Wołam H M A.
Ja wam hema. Wszystkie krzywo.
<laughs>
Siema, panowie.
Siema. Jak ryba w wodzie, jak to mówią.
Dobra, dobrze jest, już mnie nie wkurwiajcie. Sprawdzam to. Teraz jest dojebanie, patrz.
Gdzie jest H M?
Teraz jak Shelly zobaczy mojego nowego Glocka za sześć koła, to chłopie oszaleje.
Ej, Shelly, a